Witajcie. Dziś opowiem Wam historię zagadkowego zniknięcia studentki Jolanty T. z Lublina. 22 stycznia 1991 roku wyszła z pokoju, zostawiając swojej współlokatorce list, że idzie w odwiedziny do przyjaciółki i wróci późno wieczorem. Współlokatorka, zaniepokojona długą nieobecnością Jolanty, skontaktowała się z jej rodzicami. Rozpoczęto poszukiwania, które trwały 6 dni. Przyjaciółka wspomina: Jolę poznałam w październiku 1986 roku na jednej z lubelskich uczelni. Byłyśmy koleżankami z jednego roku. Wkrótce okazało się, że mamy podobne zainteresowania i podejście do życia. Jola ujęła mnie swoją delikatnością, wrażliwością na krzywdę innych ludzi. Zawsze była uśmiechnięta, pełna wiary i nadziei na lepsze jutro. Myślę, że dzięki swojej wielkiej wierze w Boga i w przekonaniu, że On nad nią cały czas czuwa, miała tyle sił do przezwyciężania trudów dnia codziennego i zarażała tą nadzieją wszystkich wokoło. Miała dużo koleżanek i kolegów, zawsze można było liczyć na jej pomoc. Miała marzenie. Chciała pracować z niepełnosprawnymi dziećmi. Nazywali się muminkami. Mieli niepełnosprawność intelektualną. Jola bardzo się cieszyła, że gdy skończy studia, będzie mogła pracować właśnie z nimi. Jola była studentką 5. roku Wydziału Pedagogiki i Psychologii. Została zamordowana. Gdy minęło 6 dni, odkąd zaginęła, podczas rutynowego patrolu policja natknęła się na obnażone od pasa w dół zwłoki młodej kobiety, leżące na terenie byłej strzelnicy wojskowej przy alei PKWN w zagłębieniu, twarzą zwrócone były one do ziemi. Miała 23 lata. Jej zwłoki przewieziono do zakładu medycyny sądowej. Co wykazały badania? Jolę zaskoczono od tyłu. Uderzono tępym narzędziem w głowę. Wiadomo dokładnie jakim, ale najprawdopodobniej kluczem samochodowym. Jedno z uderzeń, zadane z ogromną siłą, doprowadziło do promienistego pęknięcia całej czaszki.
Sprawca znęcał się nad Jolą, bił ją pięściami, zgwałcił, a dodatkowo obgryzł jej wargi. Było to morderstwo, niewątpliwie na tle seksualnym. Kto mógł być sprawcą? Śledztwo wykazało, że był to człowiek z uszkodzonym płatem czołowym. To oznacza, że nie był w stanie pokierować swoim zachowaniem i się kontrolować. Do takiego stanu może doprowadzać długotrwałe zażywanie alkoholu, narkotyków i dopalaczy. Zaczęto sprawdzać mężczyzn, którzy pojawiali się w miasteczku akademickim i zaczepiali kobiety. Z pomocą mieszkanek Lublina udało się stworzyć portrety mężczyzn, którzy mogli mieć związek ze śmiercią 23-letniej studentki. Mieszkańcy wystraszyli się, bali się, że jakiś psychopata zabija, gwałci, okalecza kobiety bezbronne i że może ich spotkać podobny los. Początkowo podejrzewano, że sprawcą tego brutalnego morderstwa był Leszek Pękalski. Wtedy znany był jako wampir z Bytowa. Postawiono mu nawet zarzut. Ostatecznie jednak sąd w Słupsku skazał go za tylko jedno zabójstwo 17-letniej Sylwii R. z Darłowa. Nie wiadomo było wtedy jeszcze, kto odebrał życie Jolancie. Niewykluczone, że sprawca nadal jest na wolności. Od tak strasznej śmierci minęło ponad 20 lat. Morderca nadal nie został znaleziony. W latach tych 1988 do 1991 odnotowano aż kilkadziesiąt ataków na kobiety w parku akademickim i jego okolicy. Nikt nigdy za nie nie odpowiedział.